Hej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dunia. Dzisiaj kontynuujemy naszą serię Assassin's Creed 3 Liberation. Jest to już drugi odcinek. W poprzednim odcinku nic nie było dużo. Było pokazane wstęp, jak zawsze w serii tych Assassin's Creed 3. Było pokazane dokładniej, jak tutaj się znaleźliśmy, jak nasza postać to nie jak przeżyła, tylko po prostu, że nasza postać straciła rodziców, a teraz macochę, nie ma matki. Że się zgubiła, no, oglądnijcie odcinek, to zobaczycie tak w ogóle. I tak, tutaj sobie kawałek podeszłem do przodu. I tak, pokazany, o, dobra, skasowałem to, no trudno, to powiem tak. Pokazane było, że każda z trzech postaci, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ma jakiś tam poziom poszukiwalności. Teraz mam nadzieję, na pewno zauważyliście, że gdy po prostu zdarłem ten plakat, to tutaj poziom zauważalności u osoby niewolnika się zmniejszył. I tak właśnie jest, że u osoby niewolnika zrywa się plakaty, a u osoby damy zabija się jakiś tam jakichś ludzi po prostu. Nie, że byle jakich ludzi, stąd, że go zaraz mogę go zaciachać, po prostu specjalnych ludzi. Tak. Mamy tutaj kupić ubranie podróżne. O, tutaj jest jeszcze ten plakat. Tutaj na mapce jest właśnie pokazane, że gdzie są te plakaty, gdzie są rozmieszczone, więc nie trzeba latać po całym mieście i szukać jakichś tych plakatów. Tak, mamy kupić, jak już mówiłem, ubranie podróżne dla tej niewolnicy, którą po prostu uratowaliśmy ją z tej stodoły. O, właśnie w tamtym poprzednim odcinku zapomniałem powiedzieć, że właśnie była pierwsza misja, gdzie uratowaliśmy tą kobietę ze stodoły. Tak, kupiliśmy już ubranie i mamy wrócić na swoją posesję. Zobaczmy, jak tam w ogóle na aparacie wygląda to. Okej, dobra. Jak widać, osoba damy nie może sprintować, ona tak po prostu sobie tak biegnie, letko, letko tak ujmując. Bo sprint inaczej wygląda oczywiście, no nie? I nie może oczywiście się spinać, jak chce na przykład spiąć, to się to na przykład nie mogę, no nie? Bo to jest osoba damy. Jak oczywiście dama coś zrobi, coś nie tak, nie teges, no nie? To niewolnicy od razu zaczną coś podejrzewać i wzrośnie mi poziom poszukiwalności dla osoby damy. A jeśli chodzi o poziom poszukiwalności asasyna, tej asasynki, można by tak powiedzieć, to on chyba jest tylko na poziomie pomarańczowym.
Aveline, late to lunch and looking ashen again. I fear you are not resting enough.
Oh, Papa, I'll take my rest when this life is exhausted.
Albo nie wiem, po prostu się zwiększa. Ale jak się go usuwa, to jeszcze nie wiem.
You will hasten that end at this rate.
Dobra, nie będę teraz nic mówił, ciekaw jestem.
I do fear you are more like your father than is fit for a lady.
A chip of the same block. In passing, Monsieur Blanc requests your assistance at the warehouse. I dare say he has work to offer.
Is that all he has to offer? I should think for all his attention, he would request your hand.
All the same, it's the work that interests me.
Philippe.
Oh, dear me. By the turn of this conversation, it would appear I have lingered too long at this table.
Oczywiście, jak mówiłem w poprzednim odcinku, te kolory są tutaj na moim ekranie są trochę żywsze.
If you'll excuse me.
Good day, Papa.
<sighs> There he is gone. I can tell you now, Aveline. I have taken care of everything. Your friend will be safe. If you have any more womanly problems, do not hesitate to see me.
Okej, więc tak. Pełna synchronizacja, tak. Warehouse. Nie pamiętam, co to było. To był magazyn, dobra. Znajdź tego Geralda, czy nie wiem, jak to się wymawia, chyba Geralt, w magazynie. No, dobrze mówiłem. Osoba asasyna po prostu ma zawsze pomarańczowe i to z biegiem czasu będzie się po prostu powiększać. I nie może być mniej poszukiwalności u asasyna mniej niż żółty. Bo gdy ma on żółty, to po prostu strażnicy będą zwracać na nią uwagę. A gdy po prostu się zapełni, to zaczną ją gonić i wtedy będzie wszystko się zwiększało do czerwonego.
Must be my birthday or something.
O, widzieliście? Ci bandyci podeszli do mnie, bo oni chcieli mnie tak targać, oni tak targają mnie o rękę ci bandyci. I ci strażnicy mnie obronili. No. No, znowu coś się... Nie patrzę się w sumie na aparat, ale chyba mi się wydaje, że coś tam zamula trochę.
Second time this month.
Nie, Boże, nie że synchronizuje, tylko nie redukuje.
Customer relations are strained enough without shipments disappearing.
Zamazuje trochę.
Your frustration is understandable, monsieur.
Znowu zamazuje, no.
In your position, I should demand a full investigation. Please, let me look into it.
Ale to jest przy tym, jak chyba ruszam konsolą.
I will go talk to Monsieur de Saint-Maxent at once.
Dobra, postaram się mniej tym ruszać.
Most grateful, Monsieur Blanc. At least I know I can always rely on you.
Okej, mamy śledzić go. O nie, ekran mi zgasł. Dobra. Mamy śledzić tego typka. <gasps> O nie. Dobra. Patrzcie, no. Niepotrzebnie tam wybiegałem. Dobra. Tak, mamy go. O Boże, dlaczego ja się powtarzam? Jeju. Mam po prostu go śledzić, tyle. Jeśli nas zobaczy, po prostu będzie to dłużej trwało. Teraz znowu się obraca. Dobra. Nie, nie, wstań, wstań, jest tutaj. Dobra. No co, on się obrócił, ale nas jeszcze nie zobaczył. Okej. To sobie przejdziemy tutaj. O, dobra.
My boy, the cargo is stolen from this very ship. I have no more means of retrieving it than you do.
Oui, monsieur. That is indeed troubling.
Przepraszam was w ogóle za ten katar, po prostu znowu
What would you suggest then?
I know this much. The devil have the gall to impersonate my dress and my signature.
zachorowałem i nie mogę się wyleczyć. No tak sobie od czasu do czasu smarkam.
Can you imagine?
No, monsieur. The imagination has never been my strong suit. If it's not too much trouble, may I look at your books?
My books? I'd interrogate the captain. If this crew takes bribes, I'd wager he's no less corruptible.
Okej. Checkpoint osiągnięty. O, i teraz właśnie ich zauroczymy. O, właśnie jest pokazane teraz, jak widzicie, że po prostu możemy oczarować, zauroczyć strażników przy naciśnięciu, przytrzymaniu przycisku kółko. Dobra. I tutaj po prostu możemy go przekupić łatwo. I tutaj będzie pokazane, tutaj po prostu będzie pokazane, Jaką cenę damy przekupienia. Tutaj oczywiście jak już ja sobie tu pograłem sobie trochę i to trzeba dać setkę. O, dlaczego co się stało? Dobra, nie wiem dlaczego. <coughs> Przepraszam, dałem mu maksymalną ilość pieniędzy i po prostu mnie jakby to odrzucił, ale i tak mnie wpuści. Oczywiście, że ten jakby się zgodził na to, to on by po prostu wziął tą sakiewkę do kieszeni, by sobie wsadził ją i by po prostu ją mnie przepuścił bez żadnego ale, bez żadnych popychanek.
Are you the captain of this ship?
Si. Capitan Carlos Dominguez, at your service.
O, i każdego strażnika można właśnie tak zauroczyć, że przytrzymujemy kółeczko i mu takie serduszko się wypełnia.
May we speak in private, Capitan?
To akurat można każdego strażnika tak przekupić.
Who am I to refuse such a comely creature?
I on będzie, każdy strażnik będzie tak za nami szedł i nas bronił przed tymi bandytami, jak widzieliście, który nie chciał po prostu złapać.
Come.
To jest przydatne, bo na przykład kiedy mam misję, że muszę gdzieś przejść, muszę coś wziąć, to ci bandyci po prostu mnie tak targają i ja nie mam jak tego zrobić. To albo po prostu mam tego strażnika i ci bandyci mnie nie zaczepią, albo po prostu ich, no, zabiję i wtedy mi wzrośnie mi
Would you be so kind as to tell me what happened with Monsieur de Saint-Maxent's shipment?
Why would you want to know?
te, jak to się nazywa, no.
Bah!
Znowu mi wypadło z głowy.
Don't you worry, my little animal.
Poszukiwanie.
The cargo found its way to the intended recipient.
Po prostu gdy będę się przechodził koło strażników, będą mnie znowu łapać. Właśnie lepiej jest sobie takiego strażnika wziąć i że za nami szedł i żadny bandyta nas nie zaczepi.
Let me board you a cup. I dare you to tell me this isn't the best Madeira wine that ever graced your heavenly lips.
If you insist, Capitan.
I do. You will not find a better vintage in all of the New World.
I'm intrigued. Truly.
Okej. Tutaj właśnie trzeba będzie użyć przedniego, tylnego panelu sterowania. Jak widzicie, żeby rozrzeć to kopertę, nie wystarczy po prostu przedniego ekran użyć, tylko trzeba po prostu z przodu i z tyłu przesunąć i wtedy się rozrywa.
They hid the goods in two warehouses.
Tak. Okej. O, właśnie teraz będzie ta misja, raczej nie, no misja, że mamy tam sobie iść i tam dalej to będzie taki jakby port i tam po prostu będzie dużo tych bandytów i jeśli sobie nie wynajmę, nie zauroczę jakiegoś strażnika, po prostu oni będą mnie zaczepiać. Oni za mną pójdą i po prostu będą mnie targać. Albo ich nie zabiję, albo nie pozwolą mi iść.
Iść dalej, w stronę tego. O, tutaj mamy więc strażnika. Najpierw pokażę, o co tu w ogóle chodzi. Tak. Dobra, możemy na razie sobie iść dalej. Tutaj przejdziemy sobie od tyłu. O, mamy już ich. To oni? Nie, to są normalne rybacy jednak. Dobra. Źle trochę poszedłem. Przejdziemy tędy. O, dobra. Dobra, tu już mamy strażników, więc nie będę musiał się tam daleko wracać. To jest pewnie jakiś sklep, jak widzę. To nie do tego mamy iść. O, mamy tutaj bandytów. Czy jak oni tam rabusie, nie będą rabusie, bandyci nie. Oni jak mnie zobaczą samego, to po prostu za mną pójdą. Jak ja tak będę sobie szedł, w końcu to mnie podejdą, ja się zatrzymam, o, i właśnie o to mi chodzi. Oni mnie szarpią i mnie popychają. I nie mogę nic robić na razie. O, teraz mogę uciekać, oni po prostu za mną tak będą sobie szli, po prostu nie będą mnie gonić, bo to się nie opłaca. Bo będą mnie gonić i tak strażnicy ich złapią. Dobra. Tutaj gdzieś był strażnik. O, dobra, jest tutaj. I tak. Naciskamy przycisk kółeczko, kółko. No. No, popatrzcie na mnie. Popatrzcie na mnie. To on? Nie, to jednak nie każdego strażnika, tylko... No nie, o, widzicie? Podbiegłem i po prostu oni... zacząłem sprintować i oni po prostu coś podejrzeli o mnie. No. Muszę znaleźć sobie jakiegoś... O! To jednak nie każdego strażnika, tylko tacy strażnicy też są. Takiego... Każdą osobę, która ma takie serduszko nad głową, możemy go po prostu zauroczyć, możemy. To serduszko się wypełni i możemy sobie iść. Pójdziemy sobie tędy. I to serduszko po pewnym czasie ono po prostu będzie tak malało i trzeba będzie to odnawiać cały czas. Po prostu nie płaci, to nie jest żadne kosztowne, nie wydajemy na to żadnej kasy. Po prostu ona sobie do niego <clears throat> podejdzie, coś mu tam pokaże rączką i on idzie za nami.
Jak widzicie, to też są właśnie rabusie są i oni po prostu na mnie nie zwracają uwagi, bo widzą, że mam już swojego podopiecznego, który mnie obroni i inni mnie nie ruszą. Okej. To będzie interakcja chyba? Tak? Nie. To. Nie? Gdzie jest mój podopieczny? Chyba serduszko mi się skończyło. I sobie uciekł. Dobra, mniejsza z tym. No. Tak, wzrok orła. Nie? Tutaj w sumie powinna się interakcja pokazać. Nie wiem, co się stało. Zaraz. O, no nie, już mnie zobaczyli ci. No, po prostu nie tą stroną poszedłem. Miałem iść po prostu drugą stroną. Ale dobra, teraz muszę sobie... No dobra, nie popychaj go. Muszę jakiegoś strażnika sobie znaleźć. Nie, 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 nie z tej strony. Dobra. O, jak widzicie. Popchnąłem strażnika, z bara go wziąłem i oni mnie po prostu teraz będą gonić. Wszyscy się teraz na mnie rzucą. Dobra, ja sobie teraz przewinę sobie. Nie, rozumiem. Boże, nie, nie to, nie, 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 nie. Przy okazji pokazałem wam, na jakiej zasadzie to chodzi. Nie zamierzałem tego, ale dobra. Gdzie to się zmieniało? Nie pamiętam. Raczej nie zmieniało, tylko... Dobra, w DNA się to zmieniało. Dobra. To są ogólnie misje, które już... Dobra. Full... Tak, to była ta misja. Dobra. Przewiniemy sobie, bo teraz ja po prostu będę z nimi walczył. Będę miał teraz po prostu duże poszukiwanie, bo tam ich chyba było 6, 7, trochę ich tam było. To już bym miał, na pewno bym miał już pomarańczowy pasek.
Dobra. Ja tutaj zrobię stop i wrócę po prostu wtedy, kiedy tam już będę.
Second time this month.
Dobrze?
Customer relations are strained enough without shipments.
Dobra. A więc dobrze, już jesteśmy. Mamy już swojego podopiecznego. I idziemy dalej. Mniej więcej jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy. On idzie za nami. Dobra. Nie możemy go teraz zgubić, bo gdy go zgubimy, to potem nas będą zaczepiać te zbiry. Zbiry. Dobra. Ustawię tutaj kamerkę. Dobra, żeby to ładnie tak by wyglądało jakoś. Dobra, idziemy dalej. Twój ojciec jest w tarapatach. Znajdź coś tam, nie wiem. Interakcja. I teraz mamy dwóch strażników. Mamy po prostu ich zauroczyć. To jest zadanie poboczne, jakie tutaj widzę. Więc tak, znajdziemy sobie jakiegoś drugiego strażnika. Najpierw jakoś. I go po prostu zauroczymy. O, jest drugi strażnik. On nam już z bronią wychodzi. Ja mu pomacham łapką. I już jest mój. Chodź tutaj, strażnik, jeszcze na chwilę. O, dobra. Już wypełniliśmy zadanie poboczne. Chodź tutaj, ty, tak, bo ty będziesz tutaj... Będziesz tutaj pilnował tego. Mnie tutaj zapewne nie wpuścisz. Okej, mamy włączyć teraz zmysł orła, wzrok. Nie, jaki zmysł? O. I mamy nacisnąć lewy, żeby skupić wzrok, czy jakoś tak, na tej rzeczy. Dobra. Zauroczymy go jeszcze raz, bo musimy iść do kolejnego punktu na mapie. Dobra, chodź, chodź, chodź za mną. Tylko mi się tutaj nie zgub, bo będę musiał szukać drugiego. No jak mi się zgubisz, to znowu bandyci będą mnie zaczepiać, znowu z któregoś z bara wezmę i znowu będą mnie wszyscy gonić. Dobra, znowu musimy wzrok orła włączyć. O, gdybym nie miał na przykład przy sobie strażnika, tutaj są te zbiry, ci rabusie, to by na pewno by nie pozwoliliby mi skupić się na tej rzeczy. No, okej.
Dobra, w sumie już strażnik nie będzie mi potrzebny. Idziemy teraz w bezpieczniejsze miejsce. Popatrzyłem się na aparat. Czy wszystko ok idzie? Dobra, jest wszystko ok. Dobra, jakoś tak dziwnie idę. O, jemu już te zauroczenie się skończyło i on sobie już idzie na swoje miejsce. Dobra, interakcja.
I am terribly grateful for your assistance, Mademoiselle de Grandpré. But how did you ever... <sighs> Never mind.
To tutaj zaraz
Just please, tell your father to expect a considerable discount for his trouble.
trochę mi tu urywa. Trochę tutaj jest, przepraszam was, obniżę to. Okej. Nie, zaraz. Przepraszam was chwilkę. Muszę to podwyższyć trochę. Okej, może być. Albo nie, nie może być. Tak, może być? Tak, tak może być. Okej. Co teraz? Co mamy zrobić? Dobra. Znajdź, chyba znajdź. Tak mi się wydaje. Nie, spotkaj, spotkaj, tak. Spotkaj Geralda. Nie wiem, jak to się wymawia, już to mówiłem. Chyba Geralda w magazynie. To nie było dobre, że go wyciągnąłem z bara, bo znowu, gdyby tylko z tego strażnicy wystali, wzrosłoby moje poszukiwanie osoby damy. Czasem to takie trochę nudne. Z jednego końca na drugi koniec tak powoli iść taką osobą, że dojść tutaj. Dobra. Znowu interakcja.
Okej. Tak. Jak widziałem nagranie, to trochę podjaśnię. Tak, mamy wejść na górę.
You may put your mind at ease, monsieur. The cargo will be delivered on time.
I dare say thanks are owed to Saint Nicolas.
Or perhaps a guardian angel, monsieur.
Ah, Aveline. I'm sure it is not your old father's company that draws you here. I will leave you both to your private business.
Aveline, the documents you found aboard the Rat Captain's ship. I recognize the name. Rafael Joaquin de Ferrer, a known enemy. I don't know what his business is here, but we can be sure it's more than a simple larceny.
How can I help?
One of Agate's servant contacts tells us that he will attend a social soiree at the governor's mansion this evening.
I'll have my best dress ready. Or my worst. <laughs> Fear not, Gerald. I'll uncover his true purpose.
Gerald. Gerald.
In the meantime, may I suggest that you familiarize yourself with the governor's mansion? Perhaps discover a discreet way to enter.
Don't worry, Gerald. I will prepare well.
One more thing. There is a small house for sale near the governor's mansion. It would be ideal for a dressing chamber. If you wouldn't mind buying it.
Your wish is my command, Monsieur Blanc.
Trochę żółto. Jak widzę na aparacie. Dobra. Tak, mamy kupić... No, to będzie kupić tą izbę, tam gdzie się przybieramy. To kupimy i to będzie raczej koniec już.
Właśnie te osoby zabijamy, jeśli mamy... No, znowu mi wyleciało z głowy. No, jeśli mam poszukiwanie na osobę damę. O, no, żeby ten kupić tą izbę, czy no Boże, jak kupić? Zbliż się do izby, aby tam wejść. Dobra. Dotknij ikonę, aby wybrać osobę, możesz też, dobra, mniejsza z tym. Dobra. 5000 dostaliśmy od niego, żeby kupić taką sobie izbę. No, znowu mi komp wyłączył, no. Dobra. Dobra, następne będziemy kontynuować w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!